Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Proszę państwa, dzisiaj będzie podsumowanie pierwszego dnia i w sumie pierwszego, bo jutro będzie ostatni. Dzisiaj będę kończył fut Champions na streamie, więc zapraszam. Dzisiaj będzie podsumowanie fut Champions. Bilans jest... Bywały lepsze bilanse, można powiedzieć, ale dlatego to zobaczycie sami. Wyszedł vlahović Future Stars, proszę państwa. No, spodziewałem się tej karty, mówiłem, że ona będzie. I to, jak on wygląda, cztery na cztery, dziewięćdziesiąt dwa zwinności, no czekam, aż cena spadnie, bo cena waha około siedemset tysięcy monet, więc jeszcze poczekam. Troszkę się rozgadałem, ale będzie moja reakcja na Vlahovicia, będzie podsumowanie fut Champions, zagrałem dziesięć spotkań, także w sumie to osiem, osiem spotkań, także zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
I jeszcze zanim przejdziemy do tego podsumowania, to pora na kolejną część pewniaczków Alvina, także zapraszam, a potem będzie już podsumowanie, także proszę bardzo. Tak więc słuchajcie, dzisiaj sobie postawimy kolejny kuponik, dzisiaj weźmiemy sobie po jednym meczu z każdej ligi, bo już wreszcie wracają ligi, trzeba było troszkę poczekać, ale na, na szczęście już możemy sobie poobstawiać ligi. E, I tak, z Premier League, z racji, że jest mecz akurat w sobotę, czyli dzisiaj, kiedy to wrzucam, postanowiłem, że damy sobie kartki w Burnley kontra Watford, ponieważ jest to taki mecz na dole tabeli, wydaje mi się, że tam bardziej się będą kopać, aniżeli strzelać bramki. Spróbujmy. Kurs jeden siedemdziesiąt, czemu nie? Bardzo solidnie wygląda. Chyba najlepszy mecz, najbardziej interesujący z całej Bundesligi, czyli Bayern kontra R B Lipsk. I pójdę tutaj, że obie drużyny strzelą gola, to jest akurat zwykle dosyć powszechne, jeśli chodzi o Bayern. Tak samo było w meczu z Borussią, pamiętam, obstawiłem B T T S. No w takich meczach R B Lipsk jest ofensywny, Bayern też jest ofensywny. Jestem dobrej myśli, że tutaj będzie właśnie B T T S. Proszę Państwa, hit włoskiej kolejki, czyli Inter kontra Milan i tutaj pójdę czysto w Inter, ponieważ Inter jest bardziej na fali według mnie aktualnie niż Milan. Jest to niby pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale jak widzicie, Inter jest pierwszy, na pewno będzie chciał umocnić swoją pozycję w tabeli. Z takim kuponem sobie polecimy za dwadzieścia pięć złotych. Kolejny kupon postawimy sobie w niedzielę na streamie. Także, moi drodzy, mam nadzieję, że będzie zielono. Także pamiętajcie, że wszelkie linki macie w przypiętym komentarzu, L V Bet, rejestracja, wszystko jest w komentarzu. Także zapraszam Was na podsumowanie streama z fut Champions. Proszę bardzo. Zobaczymy, czy będzie w Lacho... No oczywiście, że jest biały ekran, jak zwykle, ale team pierwszy jest już available, available, available przez tydzień. Piękne karty, jak widzicie sami. Same koksy. I dobra, jesteśmy. I vlahović w Juventusie, ale piękny. Mm. Ale dobra, nie, ja sam zobaczę, jakie ma gwiazdki, ok? Ja sam zobaczę, jakie ma gwiazdki. Proszę, żeby był jakiś w miarę grywalny ten Vlaho. O Jezus Maria, o Jezus Maria, o Jezus Maria, o Jezus Maria. dziewięćdziesiąt zwinności!
Co jest? Co oni z nim zrobili? Jezus Maria. Nie, jak ja go trafiam, to on z miejsca do składu wlatuje przecież. Ja pierdzielę. Dobra, ja się spodziewałem, że on będzie trzysta kosztował. A on będzie przecież powyżej miliona. <laughs> Ja. Jest Artur Cabral. O, ten co, ten co, ten, ten co zamienił Vlahovicia. trzy na cztery. Okej. Dwa składy. osiem cztery osiem sześć, dobra. O, Future Stars Challenge. Rare Gold Pack. Okej, solidnie, solidnie, solidnie. I to chyba tyle. Jak go nie trafię, to jest lipa, powiem tak. Zaczniemy od tych paczek Premier League. Będzie, będzie ciężko. No powiem tak, będzie ciężko. Ale że mu dali cztery na cztery. To jest niesłychane. O, ekrany trafiamy. Mexico, Jimenez. Dobra, cztery paczki Serie A, proszę państwa. Czy w tych czterech paczkach będzie Vlaho? Jeśli będzie w jednej z tych paczek, to ja naprawdę daję pięć gift subów tutaj. O, ekrany w pierwszym. De Ligt. Ten. De Vrij. Tchouaméni jeszcze jest, mówicie. Zapata, ale fajna paczka. Berardi, okej, okej. Trzy paczki. Vlahović, proszę, proszę, proszę. Dawno tak żadnej karty nie chciałem trafić. Był Chiesa, ale teraz musiałem naprawdę tego Vlaho. No ciężko będzie z tym Vlahoviciem. Be- mega będzie ciężko. Nie powyżej miliona, ale myślę, że tak w okolicach siedmiuset tysięcy monet może być, tak mi się wydaje. Kurde, ekrany znowu. Eee, Brozović osiem cztery. Okej, okej. Ostatnia paczka. Czy warto było? Kurde, trzy ekrany. Zapata jeszcze. Idź mi stąd. Ty nie jesteś Vlahoviciem. Pragnę go. Powiem tak, bardzo go pragnę. Czemu mi nie mogli dać tego Vlahovicia? Nie obraziłbym się, naprawdę. Nie obraziłbym się. No kupuj, no jak mam go kupić? Nie mam pieniędzy. Mogę, nawet, nawet licytować go nie mogę. Lipa jest, ale jeszcze jest paczka za S B C. Dobra, możemy zobaczyć w ogóle wszystkie karty, które wyszły. Czyli tak, Bellingham, Vlahović, Smith Rowe, Tchouaméni, Konate, Pedro Porro, Damsgaard, Cunha, Trinka. No wszystko się potwierdziło, wszystkie przecieki się potwierdziły tak naprawdę, nie? Wszystko się potwierdziło. Wow, wow, ale dzik. A jeszcze coś, o! Nie, śpiedak będzie lepszy. Ja wezmę chyba... Nie wiem, czy będę robił. Możliwe, że teoretycznie by się do składu nawet przydał. Vokić. Zrobiony Vokić. Ale mamy paczkę z ratingiem osiem jeden plus. Może jakiś Future Stars. Na sam początek. Ekrany, okej, okej. Okay. O nie, już go mam. Lewandowski, Goretzka, Kier, Ginola, Salah, Mainoo. Ciekawe, to jest Polak, bo jestem ciekaw, czy ja nadal mam matchmaking ustawiony pod Polskę. Świetna akcja. Chiesa po długim. Pie... Poprzeczka, no naprawdę. Bo jeśli dobrze pamiętam, to właśnie Chalobah strzelił bramkę z Juventusem. W tym drugim meczu nieszczęsnym. Brawo, Pele, jeden zero. Ronaldo to ci wypadł za zrobienie Maldiniego. Zajebiście. Zajebiście. Jezu, Wojtek. O, Gorecka. Jezus Maria, naprawdę. Serio? Johan i to jest bramka. Dziękuję bardzo, dwa dwa. Let's go. Proszę, proszę, proszę.
Johan. Dziękuję, dziękuję ci, Johan, że się nie popsułeś w tej końcowej akcji. Jest trzy dwa. Kolejny skład. One Flash Man, Best, Ronaldo, Mainoo, Varane. Tyle widziałem. Tapin i jeden zero. Bardzo ładnie. Rage Quit?
Dobra,
O proszę, ale fajnie. O, ale piłka glutowata. Gramy taką piłką, czy nie gramy? Nie wiem, czy będzie widać na boisku, szczerze mówiąc. Taka dziwna jest ta piłka. Tak, to lecimy, gramy glutem. Jaka ona jest brzydka, Jezus Maria. Ale może będzie śmiesznie leciała. Jakiś cztery jeden coś? Thiago Tatus, Petit, Mbappe, Inform i Puyol na prawej obronie. Warte zapamiętania, warte zapamiętania. Zaraz się przyklei do trawy, bez kitu. Dobra, Fede kontra Kimpembe. Jakiś tapin, coś? Fede? O! O to mi chodziło. Od samego początku o to mi chodziło, dokładnie. Ale leci tym Kylianem. Kurde, no. Serio? Nie wiem, że De Ligt by tego nie zablokował. Ażbym sobie zobaczył w powtórce. Przypomnijcie mi, żeby zobaczyć powtórkę. Przypomnijcie mi, żeby zobaczyć powtórkę. Koniecznie mi przypomnijcie, żeby zobaczyć powtórkę tej bramki. Niedobrze? Dobrze. Niedobrze. Uff. Brawo, Fede. Nie, to, to nie miało prawa wpaść tak naprawdę, ale jest dobrze. Tapin? No jasne, że tapin. Jasne, że tapin. No chłopie. Jasne, że tapin. Mi się nie przyda osobiście, ale jest Johan Cruyff, który idzie sam na sam. Lewa noga i to jest obroniony strzał. No przecież... Tapin. Jak nie działają takie sam na sam, to musi być tapin. No przepraszam. Przepraszam, tatusiu mój kochany. No musiałem to zrobić. I teraz... Czekaj, tu jest Insigne. I teraz patrz. Widzieliście, co zrobił Diaz? Patrzcie, zobaczcie, patrzcie, co robi kolano Diaza. To jest normalne? Czy ja jestem jakiś posrany, że, że chłop dosłownie cofnął tę nogę, żeby nie zablokować? O co chodzi, ty? O blok. Cristiano, Eto, Varane, Kimpembe, Mahrez, Shaw, Zaha. Okej. I chyba zaraz stracę bramkę. Fuck. To musi być bramka chyba, co? Kylian? Pięknie, Kylian. Przepięknie. jeden jeden. Let's go. Ziup. O nie, Diaz, ty miałeś przejąć. Nie, takim trikiem się dałem porobić. Jezus Maria, no najchętniej bym wyszedł z meczu po czymś takim. Boże, najłatwiejszym trikiem się dałem porobić, ale wstyd. Taki darmowy Kante zawsze się przyda. Że Kante, który umie strzelać, to już w ogóle. I dwa zero w dupę. No nawet się nie dziwię, bo gram fatalnie w tym meczu, szczerze mówiąc. I nie trafiłem absolutnie nic.
To nie jest mój mecz. O nie, jeszcze Cristiano mnie tutaj dobije, przecież daj mi spokój, jest cztery jeden. Brawo, Wojtek. Co my tu mamy? Football F C, Prime, Puszkarz, Marquinhos, Hakimi, Donnarumma, Varane i Marquinhos. Okej. I teraz. Proszę, Mbappe. Uff, let's go. Ale rzecz przepocone, przepocone. I chyba zaraz bramkę stracę nawet. Albo nie? Albo też zrobisz tapina. Dobra. Pieprzony Varane, naprawdę. To jest po Kimpembe chyba mój drugi znienawidzony obrońca w tej grze. A myślałem, że nie będzie aż tak dobry, ale... O kurczę. Oj, to będzie bramka niestety. Jezu. Brawo, Kylian. Jezu, ale wyklaczował. Brawo, i to jest bramka. A, ale się pięknie odbiło. Pięknie się od, po nogi odbiło. No okej. Spokojnie, jeszcze dużo czasu. Tak, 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 tak. Nie miałem tego w planach. Nie miałem tego w planach. Ale okej. trzy trzy. Elegancko. Dobra. To klasycznie. Nie wiem, czy mnie gość ogląda. Mam nadzieję, że nie. A, jest Pele jeden zero. Dobra, Puszkarz. W lewo, co? Chłopie, przeczytane wczoraj. Chciałem jeszcze w środek. Mm. Środek. Fuck. W prawo, dobra. Kurde, środek. No. Dobra, dawno w środek nie strzelałem. Ja pier... O! Prawo. Wojtek Szczęsny. Środek. Z całej siły w środek. Prawo, lewo, środek. Wszyscy piszą. Super. Idę w prawo. Pierwszy raz na czerwono w życiu uderzyłem. Jest! Brawo, Wojtek. To są najgorsze karne w historii, naprawdę. Gorszych karnych nie można. Zostaję w środku. Jezus Maria. Puszkarz, Cantona, Fekir. No z Fekirem to nie grałem naprawdę dawno temu. Naprawdę on to obronił. Serio? Mendy właśnie to obronił.
Aha.
Nie wiem, niszczy mi banie, naprawdę po prostu niszczy mi łeb to FUT Champions. Nie wiem, nie mam pojęcia, co się właśnie stało. Nie wiem, dlaczego. Dlaczego graliśmy dwadzieścia pięć minut i nagle postanowił podać do bramkarza, strzelić samobuja i wyjść z meczu. W sensie dziękuję bardzo, ale nie wiem, nie, nie wiem, naprawdę nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale dziękuję. Scout to Glory, Cruyff. Oh, widziałem Marquinhosa, Donnarummę, Totti i Kante. Jeszcze ma Szwecję jako flagę, dobra. Może sobie zapiszę już tę czwartą, czwartą porażkę po prostu. Co ja z tym faulem zrobię? Ja pierdzielę, już myślałem, że to było tak tysiąc I Q. Okej. Okay. Johan. Jesteśmy tak blisko z tymi wineskami, że to jest aż przykre, że to nie wpada. Jak? Ja, jakie są prawa... Fi- Przepraszam, nie, jak to jest możliwe, że gość... Ale jest, jest nieciekawie w tym meczu. Jest nieciekawe, czy coś trafiłem? Nic nie trafiłem. Absolutnie nic nie trafiłem dzisiaj. Gramy z Cordoba, Kimpembe, Martinez. Tylko po prostu chodzi o to, że chcę sobie kuponik tam zrobić wtedy, nie? Albo? Mamy to. Mamy to, Pele. Teraz, to musi być... Nie musi być najwyraźniej. Nie, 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 nie zgadzam się. Jezu, masz szczęście, Diaz. Co ty robisz, chłopie? Jezus Maria. Radziłbym to leczyć. Ja na przykład pada nie rozwaliłem nigdy. To mi się wydaje, że... O! Proszę, to nie może nie, nie może nie być bramka. Brawo, Pele, Jezus. Dziękuję ci, mój kochany Pele. Zacha, jesteś świeży. Proszę, proszę. Tobi, Tobi! Ja pierdolę. Okej. I teraz będzie gonienie wyniku tak zwane. Superancko. Mmm, fatalny jestem dzisiaj. Najgorszy chyba w całej Fifie, jeśli dobrze pamiętam. Nie, fajny, fajny, fajny skład, nie? Grywalny skład całkiem. pięć cztery bilans. Ja tylko przypomnę, ja tylko przypomnę, jaki mam bilans. Fineski, zobaczmy, czy działają. O kurczę, okej.
Niepotrzebnie robiłem Drivena, wiem o tym, ale to była tak idealna pozycja, żeby zrobić Drivena tutaj, ja nie wiem. Kante, flashback czy Makelele? Chyba Kante mi się wydaje. Już ciężko wybrać, powiem ci szczerze. Brawo Wojtek, robisz wszystko co możesz. I to nie jest faul. Pięknie, super, brawo, świetna, świetna bramka. Super.